Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej recenzji Xiaomi Poco F pięć. Na początku, tak jak dobrze słyszeliście, jest to telefon podmarki od Xiaomi, czyli Poco, niemniej jednak wciąż jest to Xiaomi. No i co mogę powiedzieć na samym początku, tak aby chociaż krótko streścić tą recenzję dla osób, które być może nie chcą dotrwać do końca. Jest to świetny średniak. Jeżeli chodzi o jego cenę dwa tysiące złotych, uważam, że na to, co ten telefon oferuje, nie jest ona aż tak mocno wygórowana. Jest to telefon nowy, on został wprowadzony w drugim kwartale tego roku, tak więc właściwie mamy tutaj do czynienia ze świeżynką. Niemniej jednak, co tutaj muszę powiedzieć na samym właśnie początku, jest to telefon, który no, będzie z pewnością się bardzo podobał osobom, które siedzą w ekosystemie Xiaomi, lubią ich nakładkę, no i tutaj to jest powiedzmy z jednej strony jego duży plus, z drugiej minus. No ale oczywiście od początku. Przede wszystkim jeżeli chodzi o telefon, właściwie jeżeli chodzi o samą konstrukcję, taka bardzo klasyczna, typowa dla tegorocznych właściwie no średniaków, super średniaków nawet mógłbym powiedzieć. Mamy tutaj duży ekran AMOLEDowy, jeżeli chodzi o jego rozmiar sześć przecinek sześćdziesiąt siedem dziesiątych cala, trzysta dziewięćdziesiąt pięć punktów na cal, jeżeli chodzi o zagęszczenie, ekran Full H D plus, tak więc jeżeli chodzi o rozdzielczość, o kolory, kąty widzenia, ja tutaj absolutnie nie mam nic do zarzucenia. Jak na tę półkę cenową ten AMOLED sprawuje się tutaj bardzo dobrze. Dodatkowo ten ekran chroni też ta taka niby lepsza powiedzmy warstwa Corning Gorilla Glass piątej generacji, jeżeli chodzi o tę półkę cenową. Szkoda, że nie mamy Victusa, ale jeżeli właśnie chodzi o tę cenę, to też nie jest źle. Telefon raz, przyznam szczerze, mi upadł, wiadomo, nie gdzieś tam powiedzmy na jakiś beton, bo pewnie raczej już ten ekran no jednak by się lekko potłukł. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś takie upadki na jakieś panele, na podłogę, tutaj tego właściwie z tym problemu nie było, tak więc rzeczywiście ten Corning coś tutaj jednak daje. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o samą konstrukcję, tak jak mówiłem, jest ona bardzo klasyczna. Z tyłu właściwie mamy materiał taki plastikowy, błyszczący, takie lekkie powiedzmy karbonowe wstawki, bo te paski rzeczywiście wyglądają trochę ciekawiej. Natomiast no to, co trzeba powiedzieć, to to, że przede wszystkim ten tył się mocno palcuje, mocno zbiera różnego rodzaju właśnie jakieś takie kurze i tak dalej, jest takim powiedzmy nawet magnesem na tego typu jakieś tam zabrudzenie i tak dalej. I to się może nie każdemu podobać, to od razu zaznaczam, to nie jest jakaś taka typowo matowa powierzchnię jak w smartfonach na przykład z klasy premium. Tutaj rzeczywiście ten taki błyszczący plastik no nie jest do końca najlepszym rozwiązaniem dla osób, które rzeczywiście chcą dbać o tą estetykę telefonu. Natomiast no, w zestawie dostajemy chociażby w pudełku też etui takie zwykłe, przezroczyste do tego telefonu, tak więc no może coś za coś, wtedy już przynajmniej takich problemów nie będzie. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi e, oczywiście o same porty, mamy tutaj U S B typu C, w zestawie dostajemy ładowarkę sześćdziesięciosiedmiowatową, tak więc no, jest to w miarę szybkie ładowanie, mniej więcej w czterdzieści minut naładujemy ten telefon od zera do setki. Głośnik, który gra dość dobrze, rzeczywiście ten bas jest tutaj fajnie słyszalny. Na górze mamy złącze na mini jacka, to się nieczęsto zdarza, tak więc tutaj fajnie, że producent zechciał właśnie to dodać. No i oczywiście właściwie jeżeli chodzi o kolejną kwestię, o której warto powiedzieć, mamy slot na kartę SIM, natomiast nie mamy slotu na kartę pamięci, tak więc tutaj o tym pamiętajcie, że zwykłej takiej micro S D tutaj sobie nie włożymy. Natomiast jeżeli chodzi właściwie o to wnętrze tego telefonu, czyli to, co dostajemy tutaj, jeżeli chodzi o hardware. Jest tutaj procesor od Qualcomma Snapdragon siedem Plus generacji drugiej. I ja Wam powiem tak, ja testowałem już średniaki właśnie z tym procesorem, natomiast w przypadku nakładki od Xiaomi, czyli M I U I czternaście w tym przypadku i Androida trzynaście, no to tutaj jeżeli chodzi powiedzmy o sprawność działania, jest ok, nawet bardziej niż ok, natomiast nie jest świetnie. Ja uważam, że tutaj zdecydowanie jednak powiedzmy Snapdragon gdzieś tam nawet średniopółkowy, ale powiedzmy klasy osiem osiem osiem, na przykład jakiego mieliśmy z dwa trzy lata prawie temu, zrobiłby tutaj lepszą robotę, jednak powiedzmy ta siódma generacja, właściwie siódemka, jeżeli chodzi o serię, i generacja druga tego Snapdragona nie jest może jakimś takim szałem. Niemniej jednak telefon działa bardzo fajnie, mamy dwa dostępne warianty pamięci też RAM, ósemkę i dwunastkę. Jeżeli naprawdę powiedzmy dopłacicie za dwieście złotych, to zdecydowanie polecam właśnie tą dwunastkę, bo no jeżeli chodzi o jakieś gry i powiedzmy jakieś tam, nie wiem, bardziej zaawansowane działania, szczególnie w multitaskingu, no to się to Wam przyda i tutaj raczej nie ma co oszczędzać. Natomiast no generalnie telefon jak dla takiego zwykłego, przeciętnego użytkownika działa bardzo dobrze, żwawo i raczej wydaje mi się, że w przypadku chociażby roku czy dwóch lat użytkowania nie będziecie tutaj doświadczać zanadto jakichś takich spowolnień, które będą Was denerwowały. Natomiast no telefon to właściwie nie jest jakiś taki dla hard userów i tak dalej. Jeżeli chodzi o jakieś takie naprawdę bardzo wymagające gry, telefon zaczyna się po jakimś czasie, no może nie jakoś mocno, ale jednak trochę nagrzewać. No i z drugiej strony wtedy, kiedy on już jest cieplejszy, powiedzmy z dwadzieścia trzydzieści minut zagramy sobie powiedzmy w jakąś taką turbo wymagającą grę, no i wtedy powiedzmy już jakieś takie lekkie spowolnienia klatkowania są do zauważenia. Natomiast no jeżeli chodzi o takie zwykłe użytkowanie, no tutaj problemów nie będzie, tak więc tutaj miejcie to na uwadze, jeżeli jesteście naprawdę wymagającymi użytkownikami, no to po prostu polecam pójść, jeżeli chodzi o telefony nawet od Xiaomi, półk, o półkę po prostu wyżej aniżeli średniak. No i z kolejnych spraw, jeżeli chodzi o tył tego telefonu, mamy tutaj wyspę, tam mamy trzy obiektywy. No jeżeli chodzi o aparaty, też tak w skrócie powiem, one mnie jak najbardziej satysfakcjonują. Ten główny ma sześćdziesiąt cztery megapiksele, światło jeden siedemdziesiąt dziewięć, tak więc jest naprawdę bardzo fajnie. Mamy rozdzielczość nagrywania wideo do cztery K.
I oczywiście to jest bardzo też fajną sprawą, bo nie, nie wszystkie średniaki właściwie coś takiego nam oferują. Mam aparat szerokokątny, czyli właściwie to takie rybie oko osiem megapikseli, no i mamy aparat do makro. Szkoda, że nie telezoom, ten do makro jest dwumegapikselowy, natomiast jeżeli chodzi o obiekty takie powiedzmy robione z bliska, no to te zdjęcia rzeczywiście będą wyglądały lepiej. No i aparat do selfie szesnaście megapikseli. Sprawdzałem wszystkie te aparaty, oczywiście najbardziej i najczęściej e, używałem, najbardziej podobał mi się ten główny i ten tego też właśnie najczęściej używałem, czyli tego sześćdziesięcioczteromegapikselowego. I powiem Wam tak, zdjęcia naprawdę są bardzo dobre na taką, wydaje mi się, mocną czwórkę z plusem. Jak na tę cenę, no to wydaje mi się, że tutaj raczej wszyscy będą zadowoleni. Rzeczywiście zdjęcia nawet robione powiedzmy w nocy są fajnie doświetlone i sam software tutaj to też mocno poprawia. Natomiast no oczywiście no nie jest to powiedzmy jakiś taki nie wiadomo jak wysoki poziom, oczywiście nie ma tutaj podbicia do telefonów flagowych, natomiast wydaje mi się, że gdzieś tak dziewięćdziesięciu procent użytkowników ten aparat na spokojnie wystarczy, tak więc zresztą widzicie tutaj akurat jakieś takie przykładowe sample, jeżeli chodzi o zdjęcia. Wydaje mi się, że naprawdę tutaj te fotki są wykonywane bardzo ok i tutaj raczej problemu dla Was z tym nie będzie. No i bateria pięć tysięcy miliamperogodzin. Oczywiście nie jest to powiedzmy jakoś tak najmniej jak na średnią półkę, natomiast no w przypadku kiedy telefon ma oczywiście ekran spory, AMOLEDowy, odświeżanie sto dwudziestohercowe, no i oczywiście ten procesor, który wciąż uważam nie jest jeszcze powiedzmy jakoś mocno energooszczędny, bo jednak Snapdragon siódmej, powiedzmy tej serii generacji drugiej, właściwie to jest nawet wersja z plusem, ale jednak z, te, z tą powiedzmy energooszczędnością radzi sobie tak średniawo. Jak dla mnie, przynajmniej jeżeli chodzi o takie moje użytkowanie, to jest gdzieś okolice powiedzmy prawie całego dnia, takie cztery piąte dnia. Jak telefon na przykład odłączałem sobie powiedzmy o godzinie siódmej rano, no to gdzieś tak do dwudziestej miałem już powiedzmy gdzieś tam już informację o tym, że ten telefon trzeba byłoby podładować, bo tam zostawało powiedzmy z dziesięć do piętnastu procent, tak więc no nie jest to zły wynik, natomiast no jakbym go jeszcze mocniej przycisnął, no to miałbym tak trzy czwarte dnia. Natomiast to tak jak mówię, no ja akurat cały czas korzystam z internetu, cały czas mam wszystko tam posynchronizowane, no i rzeczywiście ta bateria mi po prostu ładnie zlatuje. Natomiast no nawet w porównaniu do flagowców, no to to akurat jest dobry i tak wynik, bo rzeczywiście no telefon, który trzyma nam jeden pełny dzień, powiedzmy przy takim mocnym jego katowaniu, to jest naprawdę nie lada wyczyn, natomiast tutaj no muszę powiedzieć, że i tak jest bardzo dobrze. Tak więc generalnie jeżeli chodzi o takie podsumowanie, muszę Wam powiedzieć, że jak najbardziej telefon oceniam i tak na spory plus. Moim zdaniem jest to urządzenie bardzo fajne, szczególnie jak powiedziałem wcześniej, dla fanów właśnie nakładki od Xiaomi, bo zdecydowanie tutaj tych naleciałości, mimo że jest to powiedzmy podmarka Poco, jest wiele. Generalnie telefon naprawdę działa fajnie, żwawo, jeżeli nie jesteście użytkownikami bardzo wymagającymi, to jak najbardziej z wydajności będziecie zadowoleni. Zdjęcia są lepsze właściwie niż ta wydajność, to znaczy po prostu one raczej będą podobały się jeszcze większemu gronu osób. No i zdecydowanie bateria jak najbardziej na spokojnie, na cały dzień wystarczy i tutaj jeżeli chodzi o to, nie ma żadnego problemu. Mamy certyfikat wodo- i pyłoszczelności I P pięćdziesiąt trzy, wsparcie do pięć G, tak więc tutaj praktycznie zero kompromisów. No i telefon generalnie jest bardzo fajnie i estetycznie wykonany. Fajne są te takie ostre ścięcia po boku, mamy czytnik linii papilarnych zaszyty w przycisku power, tak więc tutaj jeżeli chodzi o te wszystkie takie powiedzmy Feature'y, no w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku one są. No i ten telefon oczywiście też patrzyłem na różnych stronach, jest dość wysoko przez użytkowników oceniany, tak więc uważam, że do dwóch tysięcy złotych jest to naprawdę dobry wybór. Tyle jeżeli chodzi o mój materiał. Oczywiście napiszcie w komentarzu, co wy o tym telefonie sądzicie. Ode mnie naprawdę on dostaje dobrą ocenę i rekomendacje. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał, subskrybujcie, aby być na bieżąco. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach.